Z oddziału prewencji policji w Krakowie. Zostaliśmy wezwani tutaj na interwencję.
Yy, znaczy to jest na miejskiej?
Proszę, ja jestem z oddziału prewencji policji.
Miejska?
To nie jest miejska, to jest oddział prewencji.
A to... Aha, jeszcze coś innego, tak?
Tak, tak. Co się dzieje?
Yy, dobrze, no to w takim razie yy, teraz tak. Tu jest moja, yy, mój dokument.
E, dobrze.
Podam panu, żeby było łatwiej znaleźć.
Wie pan co, ale to jest dokument, nie ma pan
Yy, tak, ale to jest yy, artykuł dwa tysiące sześć, dwudziestego szóstego lipca, rozporządzenie Rady Ministrów, legitymowanie ten i można się legitymować, tylko żeby było łatwiej.
kartą, kartą krakowską?
Tak, artykuł, paragraf cztery, artykuł cztery, proszę sobie to sprawdzić.
Ale wie pan co, no... Dobrze, wie pan co? Ja nie muszę sprawdzać, po prostu poda nam pan swoje imię i nazwisko, policjant wpisze.
Nie, no ja podam, ja panu, panu, żeby pan mnie łatwiej znalazł,
Dobrze, no spokojnie.
Nie ma problemu, proszę pana.
Nie ma problemu, nie ma co się stresować, na spokojnie.
to podam panu numer, y,
Zapiszemy sobie
Spokojnie, my tu
datę
pana
przyjechaliśmy, my tu przyjechaliśmy panu, my tu przyjechaliśmy panu pomóc.
urodzenia, proszę pana, datę urodzenia i pan znajdzie wszystko. No i bardzo mnie to cieszy.
Także spokojnie, proszę się...
To dobrze, proszę pana, w takim razie, jak pan mi przyjechał pomóc, nie wiem, czy pan może w ogóle...
Słucham pana, co się dzieje? Tylko chwileczkę.
Y,
Na podstawie artykułu piętnastego ustawy o policji niech pan poda swoje dane, policjant wpisze.
Zapiszę
no dobrze,
Imię i
pana dane.
no ja podaję, żeby było łatwiej, może
nazwisko, imię ojca, matki.
Dobrze.
pan sobie mnie wyszukać, y, bo no, y, podaję tak, Wiesław Kozłowski, imię ojca y, Wiesław,
Dobrze. Sprawdzimy wszystko, tak? No spokojnie, powolutku.
W miejscu publicznym.
matka Michalina, Wiesław i Michalina, tata i mama.
E, dobra, tylko zaznacz jeszcze.
I żeby panu było łatwiej, to po prostu podam Baran, Baran, Baran.
A mama z domu? Nazwisko pańskie.
I żeby panu było łatwiej znaleźć, to, to yy, data urodzenia właśnie, trzeciego kwietnia siedemdziesiąty szósty.
I datę urodzenia pana jeszcze poproszę.
A proszę sprawdzić, ja znam przepisy prawa, tak, i można legitymować się w ten sposób.
siedemdziesiąty szósty, tak? siedemdziesiąty szósty. Jeszcze gdzie pan jest zameldowany?
Stasiewicza, yy, Stasiewicza siedemnaście, yy, siedemnaście przez osiemdziesiąt siedem.
siedemnaście przez osiemdziesiąt siedem.
Tak, tak.
No. No.
Widzi pan, stresuje mnie ta sytuacja, bo to już tego i nawet przez chwilę nie wiedziałem adresu.
Nie, ja rozumiem, nie wiem co się dzieje. Niech mi pan powie, bo ja nie znam pana i nie wiem o co chodzi.
Więc ja panu mówię. Ja jedynie tylko to postanowienie uznaję, ponieważ drugie jest na podstawie lewej opinii, zaraz panu to wytłumaczę.
Mhm.
I po prostu, i to jeszcze, żeby było śmieszniej,
Ale dobrze, ja widzę, że tu jest postanowienie sądu apelacyjnego w Krakowie. I czego to dotyczy?
tak, i to jest, dotyczy, dotyczy spotkań z dzieckiem.
Niech mi pan opowie. Rozumiem.
I moja żona, ponieważ mój teść jest milionerem i wpływowym członkiem masonerii i, i po prostu, a moja teściowa jest byłą ławniczką w sądzie na wydziale i po prostu mają do nieuczciwych funkcjonariuszy publicznych dostęp, to ja po prostu od czterech lat nie widzę dziecka, nie trzymają się żadnego postanowienia, a teraz y, moją obroną konieczną po prostu y, założyłem stronę
Mhm.
stronę, gdzie publikuję na YouTube dowody przestępstw tej grupy.
Mhm. Rozumiem.
I żeby mnie zdyskredytować, to prokuratura postawiła mi zarzut dwieście czterdzieści jeden paragraf dwa, czyli to jest upublicznianie, upublicznianie spraw niejawnych, które i tak są niezgodne z konstytucją, bo artykuł czterdzieści pięć mówi, że każda powinna być rozprawa jawna.
Mhm. Rozumiem.
I żeby było śmieszniej, dowodem przeciwko mnie jest zeznanie, przyznanie się do popełnienia przestępstwa sto osiemdziesiąt dziewięć tego pana właśnie Adama Dubina. I wiedząc, że w sądzie to nie przejdzie na jawnej rozprawie, zdyskredytowano mnie, mimo że miałem w innej sprawie opinię z czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego biegłą, y, y, przez biegłą psychiatrą z Chrzanowa, że, że jestem, y, no, że jestem y, zdrowy psychicznie i y, mogę prowadzić sprawę bez adwokata, to trzy miesiące y, później, mimo że prokurator Laszczak wiedział o tym, że mam taką opinię, y, po prostu zarządził postanowienie, żeby mnie doprowadzić przymusowo jak psa na, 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 do, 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 na opinię biegłych i po prostu badania żadnego nie było i, i po prostu tam mi wyszło niby, tam mi napisali opinię, żeby mnie zdyskredytować, że mam urojenia prześladowcze, że wydaje mi się, że mam do czynienia z grupą przestępczą.
Mhm. Mhm. Rozumiem. To ja mam y, do pana.
I teraz druga sprawa, bo ja dzisiaj, bo policja cały czas mówi, że nic nie może zrobić. A ja wiem, że powinna nadawać bieg prawa, bo mi wszystko umorzają. Teraz, dzisiaj przyszło takie do mnie, wpadłem na taki jeden pomysł. Tu jest protokół z rozprawy z dwa tysiące dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dziewiętnastego. Ma pan ulotkę, może pan sprawdzić, jest tam nagranie zeznanie, za co dostałem dwieście czterdzieści jeden paragraf dwa. Mój teść Adam Dubin zeznaje pod przysięgą. Podczas kontaktów pozwanego z wnuczką ja nie nagrywałem kontaktów.
Komunikat w ramach patrolowania w rejonie Busza zwrócić uwagę za czerwonym Opel Astra, Karol Roman dziewięć Urszula Lucyna osiemdziesiąt dziewięć w przypadku ujawnienia podać patrol Komenda cztery.
Działka była ogrodzona i zamknięta, furtka była zamknięta, żeby pozwany nie mógł uciec z córką. Córka miała dyktafon w trakcie tego spotkania, który pozwany wyrwał pobudce i bla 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 i tutaj dalej.
Mhm.
Czyli to jest, proszę pana, artykuł sto osiemdziesiąt dziewięć K K. I teraz, y, y, teraz wynalazłem takie coś dzisiaj.
Mhm.
Artykuł dwieście czterdzieści K K, proszę sobie sprawdzić, że w tym momencie każdego, którego poinformowałem o sto osiemdziesiąt dziewięć, dałem panu ulotkę, żeby pan sobie sprawdził, zapoznał się, czy Adam Dubin tak powiedział pod przysięgą, czy nie, to artykuł dwieście czterdzieści K K mówi o tym, że każdy obywatel, który się dowie o y, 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 pozbawienia kogoś wolności, czyli artykuł sto osiemdziesiąt dziewięć K K, Może być pozbawiony karze, karze do trzech lat więzienia.
Mhm. Ja rozumiem, tylko ja panu coś...
I teraz panu powiem jeszcze, że ja naprawdę chcę, żebyście po prostu coś z, z tymi ludźmi zrobili, żebyście nadali bieg sprawie, żeby po prostu ktoś, bo pokazałem dowody przestępstwa, bo ja się obawiam o, o życie mojej córki.
Mhm. Mhm. Wie pan co? Ale mogę...
Nie mam żadnych, mimo że nie mam ograniczonych praw do tego, żeby, żeby nie wiedzieć, żeby nie wiedzieć po prostu, gdzie moja córka mieszka. Ja nie wiem, czy ona tutaj mieszka cały czas. Dzielnicowy nie zrobił nic w tym kierunku, żeby, żeby się dowiedzieć. Jeszcze teraz właśnie, to jest, <clears throat> to jest właśnie te śledztwo sto osiemdziesiąt dziewięć K K, prokurator Misiograj odmówiła wszczęcia, a tu sędzia czternastego lutego wygrałem sprawę i nakazał, yy, a nie, to jest chyba co innego.
Mogę zobaczyć? Mhm.
Nie, to jest Bogusława Sroka, to ja wziąłem co innego, proszę pana.
Wie pan co? Ja panu, ja panu mogę panu przerwać na chwileczkę?
Ale w każdym razie, nie, ja tylko dokończę, proszę pana.
Dobrze, to niech pan dokończy.
Jeszcze dokończę, bo chodzi o to, że mimo że sędzia Imielski nakazał yy, wznowić postępowanie, to może sobie pan sprawdzić, bo jak yy, pomyliłem się i wziąłem inne postanowienie, to po raz drugi dwudziestego siódmego lipca ten sam prokurator Misiograj wyłączył, yy, mimo nakazu sędziego, umorzył po raz drugi.
Mhm. Mhm. Mogę zobaczyć?
Proszę zobaczyć, tu jest jedno postanowienie, to jest to właśnie sto osiemdziesiąt dziewięć.
Umorzyć dochodzenie. Yy, dobrze.
Tak, bez uzasadnienia. I to jest dwukrotnie.
Rozumiem.
A właśnie dlatego, że, że to jest pierwsze umorzenie, później to, co nie mam przy sobie tego postanowienia, może pan sprawdzić na, na, na tej stronie. A druga sprawa. Żona będzie pokazywała, że, yy, że po prostu na drugim postanowieniu niby jest, którego nie uznaje, sędzia opiera się właśnie na tej lewej opinii.